Witam wszystkich bardzo serdecznie. Koronawirus. Dobra. Koronawirus. Może na początek tylko kilka słów technicznych. E, Komentarze. Mam taką sytuację, po raz kolejny zauważyłem, że pojawiają się komentarze w komunikatorze, że mam komentarz do danego filmu, a on pod filmem się nie wyświetla. Przewalałem to na wszystkie strony i sposoby tego całego swojego YouTube'a. Nic się z tym nie da zrobić, nawet nie jestem w stanie do, do, doczytać całego komentarza. Nie wiem, YouTube co chwila jakieś tam mi przysyła, że zapłać mu, wykup go, coś tamtego i tak dalej. No cóż, ja jako twórca mam płacić, to chyba <laughs> twórcy się płaci, a nie twórca ma płacić, skoro YouTube taki jest cwany. No ale dobra, to tyle na tyle było. Jeszcze takie, jeszcze jedno co do komentarzy. Ja komentarzy nie usuwam, obojętnie jakie one były. Każdy, kto pisze jakikolwiek komentarz, niech bierze za niego odpowiedzialność i tyle. No. Są um, różne kanały, gdzie tam oni dbają o swoją tam pozycję, to ma być tylko dobrze i bardzo dobrze o nich <laughs> mówione, e, żadnej krytyki nie dopuszczają. U mnie nie ma problemu, e, także jeżeli ktokolwiek mi zarzuci, że ja cokolwiek usunąłem, nic takiego nie ma miejsca. Wracamy do koronawirusa. Słuchajcie, <clears throat> e, może rozbiję ten film na dwa. Ja podejdę do tego dosyć e, humorystycznie, bo też tak to postrzegam, ten cały wirus. Po pierwsze, koronawirus, jego wybuch, może tak, yy, mamy takie informacje, przynajmniej ze źródeł amerykańskich, no i tych takich światowych, że ten wirus nie jest żadną nowością, on już, <laughs> on był już znany z dziesięć lat temu. Mało tego, i Amerykanie, i Chińczycy potwierdzają, że tego wirusa mają. Obydwa te kraje posiadają tego wirusa tam w swoich, swoich laboratoriach, czyli najprawdopodobniej, skoro od tylu lat już go tam przetestowali, no to też mają też i antidotum na tego yy, koronawirusa, epidemia, pandemia, dojdziemy do tego później. Natomiast fakt jego wybuchu, mm, dlaczego w Chinach i dlaczego w Iranie? Może ja się najpierw skupię na Chinach, bo to też jest dosyć ciekawe. Zobaczcie, e, cywilizacyjnie, jak ktoś czasami lubi historię, to wie, jakie, jak się w takiej sytuacji zachowują dane państwa. Chińczycy zachowują się w sposób nieadekwatny i nieracjonalny pod kątem politycznym. Oczywiście pod kątem takim, ktoś powiedział medycznym, no to jest super. Jeden z youtuberów powiedział, że wykonują trzysta procent normy, a ja <laughs> zauważyłem zupełnie co innego. Tak, pod kątem tych, tych zabezpieczeń wszystko gra muzyka. Zobaczcie, ja widzę, mamy za mało informacji z Chin. E, na przykład słynny Hongkong. Tam trwały od x czasu protesty i to jeszcze protesty studentów. Z tego, co ostatnio słyszałem, do tych protestów przyłączyły się środowiska naukowe, czyli jak gdyby ta kadra naukowa. A to już jest niebezpieczne. Niebezpieczne dla rządzących, dla czerwonych komuchów z Chin. To wcale nie jest takie Takie proste, że w Chinach nastąpiło takie rozprężenie prodemokratyczne, swoboda gospodarcza i tak dalej. Tak, jest tam pewien rodzaj, rodzaj swobody gospodarczej, ale jeszcze nie swobody społecznej, czyli wolność słowa i tego typu sprawy. I według mnie coś musiało zaistnieć, musieli też ci włodarze zareagować. Prawdopodobnie bali się może drugiego Tiananmenu. Plac Tiananmen to kiedyś już omówiłem jeden z jeden filmów, dlaczego to upadło. I tutaj e, mogłaby zaistnieć podobna sytuacja, tylko z tym, że teraz e, po prostu w dobie wszechobecnej informacji, przekazu informacji, internetu, tego się nie da tak łatwo zablokować. Oczywiście można zablokować konta, można wynajmować służby rządowe, nie prywatne, bo jak ktoś mówi, ja to słyszę, ja rozróżniam coś takiego, te, ten blef w, w kwestii służb, że sobie jakieś tam się służby zawiązały i działają, od rzeczywistych służb rządowych, które mm, po prostu zlecają do wykonania pewne, pewne zadania. I uważam, że musiało coś w Chinach zaistnieć takiego, że wypuścili tego koronawirusa. Zobaczcie, nie ma za bardzo potępienia, wszyscy jakoś to przyjęli. Ja mówię o włodarzach tego świata, typu Trump na przykład ze Stanów, że wszystko jest w porządku. I co ciekawe, jeszcze taka, jak ktoś, jak ktoś to obserwował. Zobaczcie, kiedy trwały potr-, to ja tylko, tylko na jednym aspekcie, ja przypuszczam, że tam jeszcze w grę wchodzi coś innego. Tam musiało coś mm, poza Hongkongiem mogły powstać kolejne jakieś ośrodki w Chinach, <clears throat> które być może planowały bunt. Coś w tym stylu. I oni to dostrzegli, odkryli i tak zainterweniowali. No, sam fakt, że przy, należy się przyjrzeć tym protestom w Hongkongu. Jakoś te protesty trwają rok, ponad rok, czy niecały rok. Ja już sam nie wiem, nie wnikałem w to. Mamy tylko i wyłącznie przebitki mm, prywatne, czyli youtuberzy gdzieś tam lub też stacje, a stacje telewizyjne to praktycznie nie wysyłały tam w ogóle dziennikarzy, no bo przecież nie, żeby nie zadrażnić stosunków z Chinami. Jeszcze kwestia gospodarcza, ale na końcu. I zobaczcie, tymczasem wybucha wirus. Co robią Chińczycy? Nie. Właśnie, do tego, do tego zmierzam. Co robi w historii? Taką, takie zdarzenie kamufluje się, ukrywa, zataja się wszystkie informacje tak długo, jak to się da. Tak długo. A tymczasem w Chinach wybuchł jakiś tam pojedynczy przypadek, przyjmijmy to, być może tam jest setki takich przypadków, ale pojedynczy przypadek i oni to <clears throat> nie tylko, że tego nie ukrywają, ogłaszają na cały świat.
Cały świat informują, mało tego, budują szpital, obstawiają plac budowy kamerami i relacjonują budowę nawet tego szpitala yy, godzina po godzinie, minuta po minucie, sekunda po sekundzie. Całodobowo. Przez to pokazują wszystko, jak jacy są zaangażowani, jak budują, jak dbają o bezpieczeństwo, yy, higienę i tak dalej. Jest to wysoce, wysoce podejrzane. Tak ja to widzę. I zobaczcie, tutaj tak tylko, tylko wspomnę o gospodarce, bo to nie, to tutaj to, to długi temat byłby. By. E, jakoś nie martwią się Chińczycy, że handel spadnie, że spadną obroty, że spadną im przychody, że nastąpi jakiś krach gospodarczy, kryzys i tego typu sprawy. Tylko zajmują się <laughs> walką z tym wirusem. E, To jest, i to jeszcze takim, ta walka jest taka pokazowa, na ca-, cały świat musi widzieć, tam wiecie, mm, kolej, metro, cuda niewidy, dzieci do szkoły nie chodzą, wszystko to jest relacjon-, to jest relacjonowane, to nie jest ukrywane, to jest relacja na cały świat idzie, jak w Chinach walczy się z koronawirusem. Jest to też pewien manewr antyopozycyjny, bo tego też nikt nie widzi. Słuchajcie, dzięki takiej akcji, kiedy można zorganizować stan prawie że wojenny, bo to się ogłasza stan wyjątkowy, ale to można ogłosić stan wojenny, bo to jest, wiecie, pandemia dla narodu. Można w ten sposób wyeliminować <clears throat> groźną pozycję. To jest, to jest ten, ten temat, temat właśnie geostrategiczny. Dzięki temu koronawirusowi można sobie wejść do domu, zatrzymać kogo się chce. Mało tego, <laughs> można go spokojnie zarazić tym koronawirusem, zamykając go z, z, z innymi chorymi. Nawet nic nie trzeba mu wszczepiać. Wystarczy, że się go zawodnika zatrzyma, doprowadzi do pewnego obiektu i powie, że się go bierze na kwarantannę z innymi, z rzeczywiście chorymi. Tamtych chorych albo się już dawno przeznaczyło na, na straty, albo się leczy, jego też się leczy. I duże prawdopodobieństwo jest, że dzięki temu można będzie setki osób po prostu wyeliminować w sposób taki perfidny. Tak to uważam. Ósma minuta, o, zabrakło mi. Tak widzę Chiny. Tak widzę Chiny i to jest, to, to nie jest tak, co ja zaznaczam. Druga rzecz, jeszcze tylko wspomnę o Stanach. Jakoś widzę, że Stany wszystko tak współczują Chińczykom, udzielą im wszelkiej pomocy i tak dalej. To jest wszystko, wygląda <laughs> jakby to wszystko było uzgodnione, bo pamiętajmy, że Amerykanom wcale nie zależy na żadnej demokracji. Ten krach gospodarczy, jak wiemy, to chodziło o trampki. Po prostu Amerykanie cały czas chcą, żeby Chińczycy robili trampki za cztery dolary, sprzedawane u nich za sto dolarów. I to wcale nie jest tak, że Ameryka jest zadowolona <clears throat> z rozwoju, nie tylko, nie, nie chodzi tu o rozwój gospodarczy Chin, chodzi o e, To wykorzystanie ekonomiczne Chin dla własnych potrzeb. Dobra, to by było tyle na, na temat Chińczyków. Hmm. Może teraz następny filmik trzeba będzie nagrać na temat właśnie nie, Iran jeszcze dodam.